Siemaneczko widzowie, witam was w czwartym specjalnym odcinku Tymon Wiele Przygód. Każdy z was zastanawia się, jakby wyglądały Mali, Cole, Jay, Kai lub Zane z Lego Ninjago. W dzisiejszym filmie zbuduję cztery, cztery takie bardzo fajne figurki i je wam pokażę. Zaczynajmy! Na początku zdecydowałem się na zbudowanie Cole'a z Lego Ninjago. Czyli potrzebujemy oczywiście małych czarnych nóżek, które tutaj przymontowujemy. Potem rajdowa bluzeczka, którą także przymontowujemy. Potem potrzebujemy takich oto dwóch części. Nie wiem, czy widzicie. Zobaczcie. Czegoś takiego i domontowujemy. Nasza figurka tak się prezentuje. Znakomicie. Pora na Zane'a, którego także fajnie zmontowałem. I do jego użycia potrzebujemy małych brązowych nóżek. Do tego potrzebujemy tułowia Owena z Lego Jurassic World. Głowy Zane'a, którą nie wiem skąd wytrzasnąłem. Myślę, że zrobiłem ją sam, ale nie wiem jak. A do tego potrzebujemy czarnych włosów, które przymontowujemy. I nasza figurka prezentuje się w znakomity sposób. Teoretycznie taki. Teraz figurka Jaya Luzaka. Do zmontowania tej figurki potrzebujemy kremowych nóżek Mistrza Jody. Potem tułowia Scotta z Lego Hidden Side. Śmiejącej się głowy dziecka Jaya, którą także prezentujemy tutaj. I czapka w odwrócony sposób. Dla Luzaka idealnie. A teraz pora na serce tego odcinka, czyli Kai! I mamy do niego tak. To na początku może zacznijmy od końca. Czyli czarne małe nóżki, które już dzisiaj pokazałem wam. Przygodowa bluzeczka idealnie pasująca. Głowa, która wygląda serio, jak na małego chłopca. Do tego dodajemy święte włosy Scotta z Lego Hidden Side. Nasza figurka prezentuje się na serio znakomity sposób. Dobrze, więc to jest koniec, ale czekajcie, jeszcze coś dla was mam. Może na początku chciałem wam pokazać prezentujące się nasze figurki, które prezentują się w ten oto ciekawy sposób. I zobaczcie tylko, jak to pięknie wygląda.
Mamy Cole'a w bluzce rajdowskiej, Zane'a w bluzce Owena, Jaya w bluzce Scotta, a także przygodowej bluzce Kaja.
Ja. Ale nie wiem, czy wiecie, ale na moim kanale już możecie obejrzeć Mini Legendy V S Technoroboty do składania. Jest to bardzo ciekawy odcinek i myślę, że Wam się przyda. Ale tu Wam jeszcze tylko coś dopowiem, że już w niedzielę o trzynastej godzinie wchodzi premiera. Normalnie premiera Fortnite'a. Czyli chodzi w tym o to, o co wchodzi w tym filmie. W tym filmie chodzi, w następnym filmie, który pojawi się już pojutrze, czyli w niedzielę o trzynastej godzinie premiera. Jak mówiłem, Fortnite, czyli będziemy uciekać z takiego oka i musimy zdobyć pierwsze miejsce. I oczywiście będzie to super odcinek, ale nie będę Wam zdradzał wszystkiego. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę pod tym filmem i zasubskrybuj, oczywiście, jeśli chcesz. Dzięki za oglądanie tego filmu. Nara!